Jeździliście już tutaj <clears throat> 2 dni po wydmach, już tutaj te wydmy dobrze znacie. Ja bym Wam chciał pokazać, jaka wydma jest najbardziej niebezpieczna. To jest wydma ścięta. Na takiej wydmie trzeba bardzo uważać. To jest najniebezpieczniejsza wydma, ja tak uważam. Bo jak tutaj zapędzimy się i wcale nie trzeba mieć dużej prędkości, na 30-20 na godzinę, to się oderwiemy od tej wydmy i spadniemy na samym dole na twarde. Zazwyczaj jest twarde za taką wydmą. I są duże urazy wtedy kręgosłupa. Dlatego tutaj w tą stronę, jak widzimy, że wydma jest twarda, trzeba na tą wydmę najechać tak, żeby wyhamować motocykl, zredukować bieg, jak jedziemy na trzecim biegu na dwójkę. Delikatnie przednim hamulcem się hamuje, jak mamy większą prędkość, to mocniej dohamowujemy motocykl przednim hamulcem, ale też równo hamujemy tylnym hamulcem. Motocykl powinien jechać na wprost. No i później delikatnie ja wciskam sprzęgło i tak jakbym ruszał. Trzeba uważać na czymś takim, bo jak się wyskoczy, to później są bardzo poważne kontuzje właśnie kręgosłupa, bo jest trudno odłączyć się od motocykla.